My jesteśmy takimi samymi obywatelkami jak, jak reszta i chciałybyśmy mieć takie same prawa. I op- jak, jak, jakie mamy obowiązki i po prostu to tyle. Nikomu nie chcemy nic zabierać. Ja jestem już pijana.
Jezu, jaka zmęczona.
A, ja już jestem jak po zawodach się czuję po prostu.
No właśnie, ja miałam zapytać o to, czy emocje są takie same jak po zawodach.
Słuchaj, co najmniej się czuję, jakbym jakiś medal Mistrzostw Świata zdobyła. E, ale przed startem czułam taką pozytywną mega energię, której w ogóle nie doświadczałam na, w moim stresie przedstartowym, jeżeli chodzi o wioślarstwo, bo jednak to były, e, to były, wiesz, rzeczy, które, na które pracowałam piętnaście lat, a tutaj miesiąc wspaniałego warsztatu Jani Lesar.
Pierwsza kobieca para, jak się z tym czujecie?
I czułam...
Najlepiej. Zawsze warto być pierwszym, nie?
Fajnie generalnie, lubimy by chyba być pierwsze, nie? To chyba, chyba każdy lubi.
Tak.
Ja też widziałam na widowni twoją ukochaną i wysyłałyście tam sobie y, jakieś oczka, buziaczki.
Tak jest. Tak.
O, czy ona cię wspiera też w domu, wiesz, na przykład jakoś tak
Dokładnie, dokładnie. Ona, ona tworzy moją postać, ona jest moją, a, jak to, jak, <laughs> jak to nazwać, moim ogromnym wsparciem i e, no gdyby nie ona, to pewnie tak dobrze bym nie miała takich dobrych warunków do, do trenowania, bo na sali spędzamy bardzo dużo czasu, praktycznie cały dzień mnie nie ma i, i fajnie, że, że czeka na mnie posiłek i <laughs> wiesz, i tego typu rzeczy, takie wygody dnia e, trywialnego.
i też mentalnie, tak?
No i mentalnie, no tak jak widziałaś, jest moim wsparciem emocjonalnym i, i, i też dzięki temu czuję się po prostu lepiej.
To widać i widać między wami tą chemię i naprawdę tą miłość. Ja bym też chciała podpytać o to, czy ty chciałabyś zalegalizować swój związek i
O, tutaj będziemy zaraz znowu gadać o tym. My jesteśmy takimi samymi obywatelkami jak, jak reszta i chciałybyśmy mieć takie same prawa. I op- jak, jak, jakie mamy obowiązki i po prostu to tyle. Nikomu nie chcemy nic zabierać, po prostu chcemy, żeby innym żyło się normalnie. I to jest, to jest też moja misja i też się cieszę, że możemy pokazywać tutaj kobieco, kobiecą energię i tyle. I być przykładem dla, dla młodych dziewczyn, które może czują inaczej, gdzieś nie czują się z tym okej. Chcę wam powiedzieć, że to jest okej, po prostu i tyle.
to ja wam życzę tego, żebyście jak najdłużej pokazywały to w programie i jak najdłużej doszły do, do finału też.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie, bo występ był rewelacyjny.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dzięki.